Cześć, mam do Was kolejny filmik z propozycjami na kartki świąteczne krok po kroku. Tym razem takie otwierane bombeczki z dodatkiem gwiazdek lub błyszczących elementów, a na koniec taka wystająca laska cukrowa. Myślę, że wszystkie potrzebne produkty znajdziecie w domu. Jeśli nie, to są one łatwo dostępne w sklepach. Te błyszczące papiery są na przykład w Pepco, ale jeśli nie macie możliwości zakupu takich, no to możecie je zastąpić zwykłymi kolorowymi kartkami. Zaczynamy od zrobienia sobie kartki składanej. Chciałam zrobić ją wielkości ćwiartki z kartki A4. Po rozłożeniu jest to połowa kartki A4. Odrysowuję sobie koło od taśmy dwustronnej i rozcinam tutaj na boku, żeby wyciąć to kółeczko. W tym wyciętym kółku, żeby się nie zmarnowało, wycinam kolejne kółka, jedno większe, drugie mniejsze. Robię to przy użyciu właśnie taśmy klejącej, bo nie mam cyrkla. Wycinam sobie te dwa kółeczka i będą one utwardzeniem tych takich waflowanych kartek błyszczących, ponieważ przez to, że one mają taką strukturę, no to nie przyklejałyby się zbyt fajnie do kartki. A chciałabym właśnie ten kształt, tę kartkę przykleić do mojej kartki. Przy pomocy kleju szkolnego przyklejam sobie do waflowanej kartki te białe, wycięte okręgi, a następnie po krawędziach właśnie tej przyklejonej kartki białej wycinam sobie okrąg. No i tak powstaje nam pierwsza bombeczka. Ja wybrałam tutaj niebieski i wybrałam złoty, ale Wy możecie zrobić oczywiście kartkę w innych kolorach. Nie jest powiedziane, że musicie odtwarzać je dokładnie tak jak ja. Żeby zakryć to rozcięcie, wybrałam sobie tutaj tę większą niebieską bombkę i przyklejam ją w miejscu łączenia tych dwóch kartek, ale zanim postanowiłam jeszcze dodać kilka bombeczek, więc wycinam sobie dodatkowe kółeczka, które oklejam tym razem na papierze holograficznym, ale gładkim, nie waflowanym. No i tak, pierwszą kuleczkę mamy już przyklejoną. Jest ona właśnie w tym miejscu, gdzie ta kartka była rozcięta, dzięki czemu znowu ona jest połączona i nie wygląda na to, jakby tam była po prostu rozcięta. A pozostałe przyklejam tak, jak widzicie na zdjęciu. I czarnym pisakiem obrysowuję sobie każdą z tych stworzonych bombeczek, również tą pustą, rozciętą, tak jak widzicie teraz na obrazku. Na obrazku, na filmiku. Bombeczki będą zawieszone na sznureczkach z kokardką, które właśnie teraz rysuję. Nie jest powiedziane, że musicie je malować od razu pisakiem. Najpierw możecie sobie zrobić szkic ołówkiem, a potem, kiedy będziecie zadowoleni z efektu, dopiero wtedy poprawić czarnym pisakiem. Moje ukochane kropeczki jak zawsze muszą się znaleźć na kartce, dlatego właśnie teraz, tak jak widzicie, tworzę je wokół na wolnej przestrzeni w różnych rozmiarach, w różnym położeniu.
W środku pustej bombki tworzę sobie napis. Ten napis będzie widoczny na wierzchu kartki, ale też po rozłożeniu, no bo tutaj jest dziurka, wycięte jest to kółko i prześwit do środka. Postanowiłam dodać jeszcze żółte i niebieskie kropeczki i zamalować jeszcze tę dużą, największą bombkę, która jest otwarta. Wybrałam tutaj żółty kolor, żeby troszkę dopasować się do tego złotego, który u góry widnieje na najmniejszej bombeczce, ale Wy możecie zrobić oczywiście inny kolor. Żeby bombka wydawała się troszkę bardziej trójwymiarowa, wzięłam ciemniejszy odcień żółtego i gdzieniegdzie jeszcze przy krawędziach przejechałam nim, tak żeby wydawało się, że faktycznie te boki są dalej, czyli bombka jest wypukła na środku, a tamte boczne krawędzie po prostu już się zawijają do tyłu, bo jest ona wypukła. Czas na środek naszej kartki. Ten stworzony kształt obrysowuję sobie, a te wcięcia, które powstały, będą po prostu częścią kolejnych bombeczek. Wszystko tworzę sobie tutaj czarnym pisakiem i te bombeczki również będą zawieszone na sznureczkach z kokardką. Tak prezentuje się gotowa kartka, a my przechodzimy do kolejnego pomysłu. Tutaj też mamy taką otwartą bombeczkę. Na początek tworzymy sobie składaną kartkę z bloku technicznego w kolorze białym. Ja miałam ścinek, więc był on krzywy. Tutaj przy pomocy ołówka i linijki wyrównuję sobie krawędzie tej kartki. Wy możecie po prostu rozciąć kartkę A4 na pół i złożyć ją jeszcze raz na pół. Będziecie mieli gotowy kształt. Wyznaczam sobie kółko przy pomocy taśmy dwustronnej, bo nie mam cyrkla, tak jak już to mówiłam na początku. I tworzę sobie szkic. Będzie to bombeczka zawieszona na sznureczku, tak jak w przypadku poprzedniego pomysłu. No ale tutaj też będę wycinała w środku dziurę. Z tym, że tym razem otwór, żeby przejść do tego kółka, żeby je wyciąć, tworzę sobie na dole.
Przez to, że przy wycinaniu troszeczkę wycięłam tych czarnych obramówek, postanowiłam je jeszcze poprawić czarnym pisakiem. Na wyciętym kółeczku, które mi zostało, rysuję sobie gwiazdki z takimi na okrągło zakończonymi kancikami. Na początek zaczęłam pisakiem, no ale nie wyszło mi to do końca, więc postanowiłam zrobić szkic ołówkiem. No i w sumie jest to zawsze lepsza opcja, no bo kiedy coś nie wyjdzie, możecie to oczywiście wymazać gumką do mazania i nie martwić się, że macie zmarnowaną kartkę. Kiedy te kształty już są odpowiednie, kiedy odpowiadają mi ich wielkości i rozmiary, postanawiam sobie poprawić wszystko na gotowo czarnym pisakiem. Tak obrysowane gwiazdeczki koloruję w środku. Wybrałam tutaj żółty w dwóch odcieniach, jaśniejszy i ciemniejszy na krawędziach. I tak będę właśnie kolorować dwie z nich, a dwie pozostałe będą pokolorowane już tym ciemniejszym żółtym. Gwiazdeczki wycinamy, no i teraz czas, żeby je przykleić. Taśmą dwustronną przyklejam sobie je w taki sposób, żeby największa z nich była przyklejona w miejscu rozcięcia kartki. W ten sposób połączymy ją z powrotem i będzie wyglądało tak, jakby wcale nie była w tamtym miejscu rozcięta. Fajnie, jeśli te gwiazdki wystają poza tę dziurkę, żeby po prostu różki wystawały do środka, do tego wgłębienia w naszej bombce. Będzie to wyglądało tak fajnie trójwymiarowo.
Postanowiłam dorysować jeszcze gwiazdki na tej kartce już. Będą one po prostu płaskim rysunkiem, a nie takimi przyklejanymi, wypukłymi kształtami. Oczywiście będą one zawieszone na sznureczkach, tak jak ta bombka, a oprócz gwiazdek jeszcze dodatkowe bombki na krawędziach. Stworzone bombki koloruję sobie na niebiesko, a ciemniejszym niebieskim tworzę na nich kropeczki. Postanowiłam dodać jeszcze takie luźne linie, jakby sznureczki zwisające między gwiazdkami i między tymi bombkami. No niestety w niektórych miejscach mi się wyjechało, więc postanowiłam to wykorzystać w taki sposób, że będą tam jakby kokardki. W środku dorysowuję sobie też tę bombkę, jej kontur w taki nieregularny sposób, jakby ona była zrobiona ze sznureczków. No a na środku naszej wyciętej bombki będzie napis. Środek bombki maluję jeszcze niebieską kredką delikatnie, żeby nie była taka biała. Przechodzimy teraz do kolejnego pomysłu, którym jest taka wypukła cukrowa laska. Mam wycięty taki wycinek papieru eko, z którego chciałam wykorzystać jeszcze, zrobić z niego coś fajnego, więc postanowiłam sobie tu wyznaczyć linijką i ołówkiem kartkę.
No, wymiar dowolny, możecie się dopasować do koperty, którą będziecie mieli. Możecie ją odrysować po prostu na tym papierze eko i wiecie wtedy, że rozmiar do koperty jest idealny. Moją wyciętą kartkę z papieru eko przyklejam taśmą dwustronną do białej kartki z bloku technicznego, jak zawsze w taki sposób, żeby z każdej strony wystawało pół centymetra takiej białej ramki. Z tych stron, w których nie mam prostych krawędzi oryginalnie od kartki, wyznaczam sobie je linijką, ołówkiem, no i docinam. Nie mam cyrkla, więc wyznaczam sobie taśmą <laughs> klejącą i ołówkiem kółeczka. Kółeczek musi być w zależności od tego, jak dużą robicie tę laseczkę. Musicie po prostu na bieżąco docinać, bo wyliczyć tego nie jesteśmy w stanie. Musi być ich tyle, żeby wystarczyło na całą laseczkę cukrową. Takie wycięte kółeczka składam sobie na pół, fajnie, żeby one były z bloku technicznego, bo nie będą się składały, będą fajne, wypukłe. No i klejem szkolnym przyklejam sobie właśnie w taki sposób, że jedno półkole wchodzi tak jakby do drugiego minimalnie. Możecie sobie na początek naszkicować po prostu tę laskę na tym papierze eko w taki sposób, żeby wiedzieć, gdzie przyklejać te półkola. No ja jechałam tutaj z pamięci, bo mniej więcej wiem, jak to wygląda, ale jeśli macie z tym problem, możecie sobie wygooglować taką laskę cukrową, zrobić po prostu jedną linię wyznaczającą jej kształt, jej długość, jej zakręt i potem według tej linii przyklejać sobie właśnie te półkola. Żeby nie było tak pusto, postanowiłam właśnie ten kształt obrysować sobie jeszcze czarnym pisakiem, żeby wyglądało to jak taka naszkicowana laseczka, a wokół niej będą też odrysowane kształty laseczek wystających gdzieś tam w tle, ale już tylko narysowanych, nie będę ich wyklejać tymi półkolami, nie będą one wypukłe. Gdzieniegdzie wrzucam jeszcze moje ukochane kropeczki, no bo jakby mogło ich zabraknąć. Postanowiłam zrobić je w kolorze czarnym pisakiem, białym korektorem szkolnym i czerwonym pisakiem. Tak prezentuje się gotowa kartka. To już ostatni pomysł na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, a jeśli szukacie jeszcze czegoś, to koniecznie wpadnijcie na mój kanał, bo jest tam już kilka filmów z propozycjami na kartki świąteczne, a niedługo pojawią się kolejne. Do zobaczenia!